Witam Was w pierwszym odcinku drugiego sezonu. I w pierwszym odcinku nowej serii, która będzie się nazywać Tak se bym coś ojebał. Yy, Miało to się nazywać jakoś bardziej przystępnie, kulturalnie i w ogóle, ale jako że jestem yy, chamem, wulgarnym i prostakiem bez kultury, także zostanie tak i chuj. A jak się komuś nie podoba, no to cóż, również zapraszam do oglądania, no bo to jest y, kanał, na którym wszyscy są mile widziani. No chyba że jesteś zjebem, no to wtedy nie. Y, ale przechodząc do meritum. Kurwa, jakich ja mądrych słów używam, meritum. Mm. Jak już mówiłem w odcinku informacyjnym, w serii tej będziemy podróżować po Jeleniej Górze i okolicach, żeby znaleźć tutaj najlepsze żarcie. I zaczynamy od kebaba, bo jestem głodny i chciałbym sobie coś ojebać. No i jako że jest już dosyć późno, to raczej ciężko jest znaleźć gdzieś na mieście coś otwartego, żeby sobie zjeść, ale znalazłem jedną miejscówkę, która jest otwarta i to jest jej y, duży plus chyba do czwartej rano, więc y, udamy się tam opierdolić tego kebaba stamtąd. E, jako że mamy czasy takie, jakie mamy, no to y, wezmę sobie to na wynos i po prostu przetestujemy tego kepsa tutaj. W ogólną ocenę będziemy wliczać smak, cenę do jakości, dostępność, no i oczywiście czas oczekiwania, jaki będziemy musieli poświęcić, żeby dostać swoje ukochane jedzonko. No i przy okazji y, sprawdzimy, jak wygląda restauracja, czy nie ma tam syfu, bla bla bla, takie kurwa y, pierdolenie. No i y, cóż, mogę rzec. Was zapraszam na intro, a ja za ten czas y, teleportuję się we wskazane miejsce. <clears throat> Dobra, jesteśmy na miejscu. Jest trochę ciemno, ale jest noc, więc czego się kurwa spodziewaliście. Tu widzimy nasze miejsce docelowe, mianowicie Nur Kebab. W ogóle to jest śmieszna miejscowa, <laughs> bo tutaj mamy kebaba. Tutaj jest kurwa sex shop. A tam na rogu jest kurwa komisariat. No to jest y, zajebisty trójkąt bermudzki, nie? No i ogólnie, żeby nie było, to też mówię adres, to jest na ulicy Piłsudskiego chyba czterdzieści siedem, jak się nie mylę. No więc y, chuj, no idziemy sprawdzić, co tam jest y, dobrego do jedzonka. Zamawiamy i spierdalamy. Dobra, dostałem swoje zamówienie. Jakby, no czekałem coś około dziesięć minut, także nie jest tak źle. Eee, <laughs> no ale jedziemy do domu, bo to co dostałem, kurwa, to ja wam muszę pokazać w lepszym świetle, no bo to jest magia jakaś, nie? No dobra, więc jesteśmy już na miejscu z kebabem i uwaga, oto jest kurwa to co dostałem, nie?
Ja nie wiem, czy to jest kebab, czy to jest jakaś pałka teleskopowa, żeby można było tym kogoś zajebać. Yy, tak dla porównania, to uwaga. Yy, tu mamy dwa litry picia, tu mamy kebaba, nie? No to jest, to jest kurwa sztos, jak chodzi o wys- wysokość, taki kurwa gibon w sumie troszeczkę yy, spory, no bo tak, tak to wygląda, jeszcze taki zawinięty, nie wiem, czy ja mam to kurwa zjeść, czy podpalić i zjarać. No ale dobra, no yy, cóż, nie będziemy dłużej pierdolić, tylko otwieramy to i próbujemy, tylko z której strony to ma w ogóle y, jakby dół, z której górę. Nie mam pojęcia, zawsze mam ten sam problem, jak otwieram kebaba, że nie wiem, gdzie jest góra. No cena tego skurwysyna to jest dwadzieścia jeden złotych. No i kurwa, jak zwykle otworzyłem nie z tej strony. Nie no, dobrze otworzyłem. To jest dwadzieścia jeden ziko, także nie jest tak źle, no jak na takiego skurwiela wielkiego. Trochę się sypie, no nie no, to jest dół, kurwa mać. Boże, dlaczego? Momencik, ja sobie tylko poradzę z otworzeniem i zaraz jestem z powrotem. Okej, udało mi się, yy, czyli pamiętajcie, zawsze otwieramy to od tej cieńszej strony, bo tak grubsza to jest dół. Także no, hmm, pachnie to nawet ładnie. Placuszek takim, trzeba zrobić tą relację pod algorytm. O nie, śmierdzi, fu... Chciałem zrobić w ogóle y, taką y, tą. Y, chciałem zrobić taki rzut gdzieś tam na restaurację w środku i tak dalej, ale y, turasy mnie trochę obserwowały i, i się speszyłem, bo stwierdziłem, że zaraz mnie wypierdolą stamtąd i, i nie zjem. Także no co, no próbujemy, no. Nic nam więcej nie zostało, to jest... Y, to jest na tym polega ten program, kurwa, także mm, smacznego. Chrupie, kurwa. Mam nadzieję, że to mięso, a nie robaki, jak niektórzy mówią, bo krążą różne opinie. Znaczy, powiem tak. Najczyściej to tam nie jest, jak się wchodzi, no ale jakby przygotowują to wszystko na waszych oczach, no mają rękawiczki. Chuj wie, ile je czasu noszą. Ale żarcie jest spoko. Póki co. Ja w ogóle zamówiłem wersję, bo tam macie różne, są jeszcze z frytkami w środku, to też jest sztos. A ja zamówiłem mięso i ser. Szczerze to jem tam dopiero trzeci raz. No i nie wydaje się najgorszy. Jest spoko, naprawdę w smaku jest, jest naprawdę okej. Trochę przesolony.
Ale to chyba sprawa sosu. W ogóle, żeby nie było, tak wygląda we w środku. Jak taki miecz Jedi. Ale nie, naprawdę, tym można kogoś zabić. Także jakbyście mieli kogoś, kogo bardzo nie lubicie i chcielibyście mu zajebać czymś ciężkim, to polecam zamówić tego kepsa i mu wypierdolić. A najlepsze, uwaga, bo to jeszcze nie jest wszystko. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że to wcale nie jest największy kebab, jaki można tam zamówić, bo to jest super rolo. A mają jeszcze super mega rolo. To ja nie wiem, to jest wtedy ze trzy razy dłuższe, nie wiem, dwa kilo cięższe. Nie mam pojęcia, ale to też sprawdzimy przy okazji, ale to już myślę, że no y, kiedyś na Instagramie po prostu. Nie, nie, będzie, nie będę robił specjalnie odcinka, tylko żeby sprawdzić, jak duży może być kebab. Chociaż w sumie... No co? Mm, wpis do sera, wpis do mięsa. Trochę warzyw, czyli tak lubię. Na pewno da się tym najeść, a, a wręcz nawet nawpierdalać. Cena, no dwie dychy jak za coś takiego, to myślę, że to nie jest dużo. Standardowa cena kepsa, no i dostępność przede wszystkim. To jest naprawdę na, na propsie, więc y, zrobimy sobie taką listę. Póki co, jako że ten kebab jest jedyny, to jest na miejscu numer jeden. I zobaczymy, czy uda nam się znaleźć kebaby, które go przebiją. Kurwa, sypie się to w chuj. No dobra, minus jest taki, że ta kurwa tortilla o, się sypie. Jest taka krucha, ale z tego co słyszałem, to ona ma taka być po prostu, więc to jest kwestia tego, czy ktoś to lubi, czy nie. Mm, więc no w samochodzie jeść to, to trochę można sobie nasyfić, ale jest naprawdę smaczna. No i... O, o kurwa. Zaczyna się. No więc cóż, ja jeszcze sobie dojem tego kepsa do końca i zrobimy ogólne podsumowanie tego skurwysyna na sam koniec odcinka i tam jakby umiejscowimy go na tam pierwszym miejscu, bo jest jedyny aktualnie. I będziemy szukać następnych i sprawdzimy, czy ktoś przebije naszego pierwszego kandydata. Więc podsumowanie. Czy się najadłem? No tak, i to nawet bardzo. Śmiem nawet wysunąć wniosek, że dla przeciętnego człowieka może być to śmiertelna dawka kebaba. Plusem jest na pewno cena, która nie jest zbyt duża, jak za taką ilość żarcia, która może posłużyć jednocześnie jako całkiem legalna broń biała, jakbyśmy chcieli komuś zrobić krzywdę, także to jest na pewno na plus. E, Minusy to na pewno restauracja, która no nie za bardzo zachęca, żeby tam wejść. Sam osobiście jem tam tylko jak nie mam wyboru, bo już jest zbyt późno i trzeba skoczyć gdzieś coś zeżreć, a jest noc i wszystko jest zamknięte. I myślę, że większość ludzi tam tak robi. No głównie można tam spotkać na weekendy masę najebanych ludzi, którzy są po imprezie, więc to raczej lokal skierowany do tego typu klientów. W dzień na pewno bym tam nie poszedł tak po prostu, żeby sobie zjeść super kepsa, bo... bo są lepsze miejsca, które odkryjemy również niedługo. Na pewno dużym plusem jest dostępność, no bo jest otwarty do drugiej w nocy, więc spoko. Ale na pewno to nie jest powód, żeby dać temu kebabowi dziesięć na dziesięć. Dlatego w mojej skromnej opinii jest to y, miejsce idealne, jak jesteście najebani po imprezie, którą kończycie gdzieś w granicach drugiej w nocy i chcecie sobie coś zjeść, albo jak naprawdę nie macie wyboru, więc y, jest to raczej mocno średni kebab. A my nie szukamy średniego, tylko takiego dziesięć na dziesięć, takiego najlepszego, którego zawsze i o każdej porze możemy opierdolić ze smakiem. Dlatego myślę, że y, te wszystkie czynniki, które składają się na ocenę, czyli cena, y, jakość i dostępność, dają temu miejscu ocenę takie mocne cztery i pół na dziesięć, więc to nie jest ten kebab, którego szukamy. A więc pierwszy na liście jest. Teraz zajmiemy się tym, żeby znaleźć następne. Do zobaczenia w następnym odcinku. Jo!